Ninja Tom.
Dzisiejszy poranek nie różnił się niczym od innych poranków. Słońce wstało jak zawsze, a wraz z nim nasi ninja. Nic jeszcze nie zapowiadało jednej z najdłuższych jak dotychczas misji. U gubernatora ninja zdecydowali się na misję szpiegowską, którą może wykonać jedna osoba. Dan i Tom są zmęczeni i Zane Biały Ninja postanowił udać się na misję szpiegowską w pojedynkę. Podczas gdy Dan i Tom pomagali w liczeniu zasobów magazynu wsi, Zane zmierzał w kierunku miejsca docelowego misji. Misją była infiltracja siedziby wroga, czyli zwiedzenie każdej z komnat, zbadanie ich w celu złożenia raportu. Dodatkowo należało dowiedzieć się, czy z siedziby wroga widać wioskę ninja. Misja zaczęła się pechowo, już pierwsza próba podejścia do siedziby okazała się nieskuteczna, podczas skradania się Zane został zauważony przez wartownika, który rzucił się na niego. Na szczęście ninja został wyposażony w strzałki usypiające, które zostały wykorzystane. Po obezwładnieniu wartownika oraz odebraniu mu kluczy biały ninja wszedł do pierwszego pomieszczenia i zaczął zwiedzanie. Gdy Zane udał się do drugiego pomieszczenia, tuż obok przeszedł jeden z wrogich wojowników, który na szczęście nie dostrzegł skradającego się ninja. Zane kontynuował poznawanie siedziby wroga, po przeszukaniu pierwszych pomieszczeń udał się dalej. Kolejnym odkrytym pomieszczeniem była sala z kominkiem, z której Zane zabrał kłodę drewna przeznaczoną do palenia. Następnie wszedł do jadalni, w której posilał się jeden z wrogów. Zane musiał być bardzo ostrożny, aby pozostać niezauważony. Gdy Zane przemknął przez jadalnię, odkrył magazynek, w którym znajdowała się skrzynia, którą Zane od razu otworzył przy pomocy wytrycha, co jak się miało zaraz okazać było największym błędem tej misji. Zaraz po otworzeniu skrzyni i opuszczeniu magazynu biały ninja udał się do kolejnego pomieszczenia, które okazało się być więzieniem, w którym przetrzymywany był zielony ninja, zielony ninja, którego Zane nie mógł uwolnić, ponieważ przed chwilą zużył jedyny posiadany przez siebie wytrych. Po zamianie kilku słów Zane udał się w dalej. Kolejną komnatą okazała się łaźnia, w której właśnie brał kąpiel jeden z wartowników wroga. Zane skorzystał z okazji, ukradł wartownikowi jego ubranie i przebrał się za jednego ze swoich wrogów, licząc na to, że pomoże mu to poruszać się niezauważonym. Zaraz po przebraniu się Zane udał się do sali, w której znajdowały się cztery dźwignie. Zane poruszał nimi, ale nic się nie stało. Po nieudanej próbie z dźwigniami Zane udał się do kolejnego pomieszczenia, były w nim zamknięte na klucz drzwi, za którymi znajdował się właz do piwnicy, które wydawało się być ostatnim niezwiedzonym pomieszczeniem.
Zane wyłudził klucz od jednego ze strażników, a następnie udał się po pochodnie, dzięki której mógł wejść do piwnicy, przy okazji wchodząc na wieżę i sprawdzając, czy nie widać z niej wioski ninja, wykonując kolejną część zadania. Piwnica okazała się być spichlerzem, w którym wrogowie przetrzymywali resztki pożywienia. Zane wyszedł z piwnicy, kończąc zwiedzanie wrogiej kwatery, jednak przed powrotem do wioski postanowił raz jeszcze spróbować poprzekładać dźwignię i sprawdzić, do czego służą. Tym razem udało mu się w taki sposób ustawić konfigurację wajch, aby uruchomić mechanizm otwierający sekretne pomieszczenie. W międzyczasie wartownik, który brał kąpiel, zorientował się, że ktoś ukradł mu ubranie, wezwał więc straż i ogłosił alarm. Zane wbiegł sprawdzić, co znajduje się w tajnym pomieszczeniu, dostrzegając kufer. Podczas gdy wrodzy wartownicy ruszyli w jego stronę, Zane przeszukiwał zawartość kufra, trud i ryzyko opłaciło się, w kufrze znajdował się szafir, który został zabrany przez Zana. Zane rzucił się do ucieczki, a wartownicy zbliżali się do niego coraz bardziej. Gdy Zane przekroczył próg drzwi, oberwał kilkukrotnie, wrogowie zadali mu kilka silnych ciosów, które o mało co nie zwaliły go z nóg, na szczęście udało się Zanowi uciec. Gdy Zane wybiegł z wrogiej warowni, wskoczył w zarośla i zniknął z oczu wartowników, którzy zrezygnowali z dalszego pościgu i wrócili do pełnienia swoich zadań. Misja zakończyła się pełnym sukcesem, choć porażka była o włos.